Bez wątpienia psy to najwierniejsze zwierzęta na naszej planecie. Jeśli jeszcze nie masz psa, powinieneś to koniecznie zmienić. Dlaczego? Bo pies ochroni cię przed każdym zagrożeniem i może uratować twoje życie w najbardziej nieoczekiwanym momencie. Dziś zobaczymy, jak psy potrafią ratować nasze życie. Rozpoczynamy dzisiejszy film spokojną sceną. Dziewczyna, jej dziecko i wierny pies spacerują cicho przez miasto. Panuje spokój. Wszystko wydaje się być w idealnej harmonii. Nagle, znikąd, pojawia się wściekły pies i atakuje bez ostrzeżenia. Pies dziewczyny natychmiast reaguje. Rzuca się do walki z pełną siłą, gotów zrobić wszystko, by ochronić swoją panią i jej dziecko. Rozpoczyna się zaciekła walka. Oba psy gryzą się nawzajem z niesamowitą brutalnością. Instynkt zagrożenia został uruchomiony, a konfrontacja była nieunikniona. W końcu pojawia się właściciel agresywnego psa i próbuje przerwać bójkę. Niestety oba psy są zdeterminowane. Żaden nie chce odpuścić. Walka trwa dalej, a nagranie urywa się w dramatycznym momencie. To scena, która porusza do głębi. Bez wątpienia psy potrafią być najbardziej oddanymi obrońcami człowieka. Mały chłopiec, około sześciu lat, bawi się spokojnie przed domem, razem ze swoim wiernym owczarkiem niemieckim. Po drugiej stronie ulicy, przed domem sąsiadów, siedzi pies ze swoim właścicielem. Nic nie zapowiada niebezpieczeństwa. Aż do nagłego ataku. Pies sąsiadów zrywa się i pędzi w stronę dziecka. W tej samej chwili pies chłopca reaguje błyskawicznie. Staje w obronie swojego małego towarzysza i konfrontuje napastnika. Przez chwilę trwa gwałtowna walka, pełna napięcia i emocji. Na szczęście w kluczowym momencie na miejsce przybywają matka dziecka i właściciel agresywnego psa. Ich szybka interwencja kończy starcie, zanim dojdzie do większych obrażeń. Ten moment to nie tylko dramatyczna scena, to także mocny dowód na to, jak silna potrafi być więź między psem a jego rodziną. Na balkonie domu stoi owczarek niemiecki, uważnie obserwując okolice. Dba o to, aby wszystko było bezpieczne, zwłaszcza dla dzieci bawiących się na osiedlu. Nagle dzieje się coś niespodziewanego. Dzieci zaczynają uciekać w panice, jakby coś je goniło. Okazuje się, że to bezpańskie psy ruszyły w ich stronę. Owczarek niemiecki nie waha się ani chwili. Zeskakuje z balkonu z niesamowitą prędkością i rzuca się w pościg za intruzami. Chroni dzieci przed niebezpieczeństwem niczym superbohater, jakby był psim Spidermanem gotowym na każdą sytuację w mieście. Co za bohaterski czyn w idealnym momencie. Aż strach pomyśleć, co mogłoby się wydarzyć, gdyby nie było go na balkonie.
W tle domu widzimy uroczą, małą dziewczynkę bawiącą się z młodą kozą, ale żarty tej kozy były trochę zbyt ciężkie. Nie zdaje sobie sprawy, że zabawa z tak małym dzieckiem może być niebezpieczna. Koza zaczyna zachowywać się w sposób, którego nikt nie chciałby zobaczyć w pobliżu dziecka. Gdy sytuacja staje się poważna, pies biegnie z pełną prędkością w stronę kozy i ratuje dziewczynkę. Koza ucieka w zabawny sposób, ale dla psa to, co zobaczył, było poważnym zagrożeniem dla bezpieczeństwa dziecka. Może warto dać tej kozie małą lekcję na przyszłość. Najpiękniejsze u psów jest ich błyskawiczna reakcja w chwili zagrożenia. Na tym nagraniu widzimy, jak mały pies niespodziewanie atakuje dziecko. W jednej sekundzie sytuacja wydaje się niebezpieczna, ale wtedy, jak błyskawica, do akcji wkracza większy, silniejszy pies. Bez wahania rzuca się na agresywnego psa, broni dziecka i ratuje sytuację w najpiękniejszy możliwy sposób. Cała scena trwała zaledwie kilka sekund, ale napięcie i emocje, które temu towarzyszyły, zszokowały wszystkich obecnych i widzów filmu. A ty? Czy przeżyłeś kiedyś podobną sytuację? Podziel się swoją historią w komentarzach. Psy potrafią chronić nas nie tylko przed agresywnymi zwierzętami czy złodziejami. Czasem ich instynkt ratuje nas przed czymś znacznie poważniejszym, czymś, z czym nie poradziłoby sobie nawet stu psów. Na tym nagraniu zobaczycie niesamowitą scenę. Młoda dziewczyna spaceruje spokojnie chodnikiem ze swoim małym psem. Nagle pies zatrzymuje się, bez wyraźnego powodu. Dziewczyna też się zatrzymuje, zaskoczona jego zachowaniem. Chwilę później w to miejsce z impetem wpada ogromna ciężarówka. Dokładnie tam, gdzie miała przejść dziewczyna. Pies wyczuł niebezpieczeństwo na kilka sekund przed tragedią, jakby miał szósty zmysł. Prawdziwy psi bohater. Gdyby nie on, dziewczyna mogłaby nie przeżyć. Czy twój pies kiedyś zrobił coś, co cię zaskoczyło? Opowiedz nam w komentarzach. Psy na całym świecie słyną z pogoni za listonoszami. To już prawdziwa klasyka, ale ten kierowca Amazona znalazł sprytny sposób, jak sobie z tym poradzić. Mężczyzna miał już wcześniej sporo problemów z psami, które ścigały go podczas dostaw, ale tym razem zamiast stresu i ucieczki postawił na spokój. Zdecydował się porozmawiać z psem łagodnym głosem, pokazując, że nie ma złych intencji. Dzięki temu udało mu się bez problemu zostawić paczkę i, co więcej, zaprzyjaźnić się z tym groźnie wyglądającym psem. Trochę przerażający z wyglądu, ale jak się okazuje, wystarczyło podejść do niego z sercem i spokojem. Całe szczęście, że wiedział, jak się zachować.
Znasz tych rodziców, którzy uważają, że bicie to sposób na wychowanie. U mnie to była codzienność. I co? Nic mi się nie stało. A jednak jestem teraz silny jak lew. W tym poruszającym nagraniu widzimy silną matkę, która wchodzi do pokoju swojego syna z paskiem w dłoni, gotowa go ukarać, ale wtedy dzieje się coś niezwykłego. Ich pies staje pomiędzy nimi, odważnie, zdecydowanie, z sercem większym niż niejeden człowiek. To jeszcze nie wszystko. Pies łapie pasek w zęby i wyrywa go z rąk kobiety, zmuszając ją do zatrzymania się i przemyślenia swojego zachowania. Ten moment mówi więcej niż tysiąc słów. Nie wszystko da się rozwiązać przemocą. Czasem to zwierzę uczy nas, czym naprawdę jest empatia i ochrona tych, którzy są słabsi. Tutaj pies rasy Kangal postanawia ochronić swojego właściciela przed zagrożeniem ze strony Pitbulla. I dokładnie tak się stało. Kangal versus Pitbull. Kto jest silniejszy? To pytanie od dawna dzieli miłośników psów, ale dziś zobaczymy, jak wygląda to naprawdę. Widzimy właściciela Kangala, który przechodzi ze swoim psem. Pitbull stoi dumnie, nie boi się, nie rusza się z miejsca. Widać, że nie zamierza uciekać. Kangal zbliża się i wygląda na to, że chce dać Pitbullowi nauczkę. Boom! Rozpoczyna się walka. Oba psy dają z siebie wszystko. Pełna siła, czysta agresja, żadnych wahań. Ale z każdą sekundą widać, że Kangal ma przewagę. Właściciel decyduje się przerwać walkę i odciąga swojego psa, bo jedno jest pewne, gdyby nie było ludzi w pobliżu, ta walka mogłaby się skończyć śmiercią jednego z nich. To dwa z najgroźniejszych i najbardziej walecznych psów na świecie. A ty, który z nich według ciebie jest silniejszy? Jak widzisz, pies to nie tylko zwierzę domowe. To wierny towarzysz, obrońca i prawdziwy przyjaciel na całe życie. W chwilach, gdy liczy się każda sekunda, pies potrafi zrobić coś, czego nie spodziewalibyśmy się nawet po człowieku. Dlatego jeśli masz psa, doceń go. A jeśli nie, może właśnie dziś jest dobry moment, by to zmienić. Psy naprawdę zasługują na miano najlepszego przyjaciela człowieka.